Witajcie. Festiwal Polskiej Poezji dla Dzieci Wierszowisko odbywa się w Holandii od dwutysięcznego roku. Wierszowisko to konkurs recytatorski pełen towarzyszących mu atrakcji. Organizacją wydarzenia zajmuje się Zarząd Forum Polskich Szkół w Holandii dla polonijnych szkół z całego kraju.
Time and place are good to fall in love.
Zapraszamy na relacje z tego wydarzenia.
Wanders in the sky, flies high above. Small talk. Sheep ears hear the waves, sunset's here is gone and done.
Spotykamy się dzisiaj na dwudziestym trzecim Festiwalu Polskiej Poezji dla Dzieci Wierszowisko. E, Przed nami dziesięć występów e, szkół przygotowanych przez polonijne szkoły z całej Holandii.
Right of jealousy. I'm here for love. That's what I'm doing here. I'm here for love. That's what I'm dreaming of.
Ja pewnego marcowego przechodziła pchła z kolegą. Nagle pawia zobaczyli i rozmowę swą odbyli. Pyszałkami się nazwali, kto jest lepszy zakładali. Jeszcze słychać ich gadanie, a zobaczcie, idą ramię w ramię.
Nazywam się Agnieszka Zakrzewska, jestem autorką książek opisujących moje życie w Holandii, ale nie tylko moje życie, życie Polaków na emigracji. Z Wierzchowiskiem jestem związana praktycznie od samego początku, zawsze tutaj przyjeżdżam, ponieważ bardzo wspieram Polaków na emigracji, rodziców, którzy uczą swoje dzieci języka polskiego.
Te spokoju tak się zdaje, za to ja, gdy się nadąsam, wszystkich dookoła kąsam. Radzę, byście w takiej chwili w drogę osie nie wchodzili.
Fantastyczne wydarzenie, naprawdę zapraszam wszystkich serdecznie, jeżeli mieszkają w Holandii, żeby brali czynny udział w tym wierszowisku, bo to jest świetna, świetne doświadczenie. Moje dzieci, które już są dorosłe, z tego korzystały na co dzień w szkole. Nie mają problemu, nie mają stresu z mikrofonem, wystąpienie publiczne. To już jest tak naprawdę pikuś mówiąc kolokwialnie. Słuchajcie, jesteście pierwszy raz na Wierszowisku, czy to już któryś raz z kolei?
E, to jest pierwszy raz.
Pierwszy raz?
Pierwszy raz.
Jakie były wasze wrażenia? Stresowaliście się mocno?
Tak, bardzo mocno, ale wszystko poszło tak, jak miało iść i było po prostu fajne.
Dzień dobry, a pani na to Wierszowisko już się przygotowała, czy to już występ po czy przed?
Wydaje mi się, że po dwudziestu pięciu latach już nie należy się przygotowywać za bardzo. To gdzieś już w krwi jest. To jest takie... E, budzisz się w marcu i myślisz, wierszowisko, o tak. I jakby zupełnie bez żadnego przygotowania jedzie się w to miejsce i wchodzi się tak jakby, jakby dopiero co się wyszło z tego budynku, tak naprawdę.
Słuchaj, mamy dwudziesty czwarty rok. W dwa tysiące piętnastym roku oddaliśmy Wierszowisko Agnieszce. Zobacz, słuchaj, niesamowita sytuacja. Jak zaczynałem e, współpracę, przygodę z Wierszowiskiem, nagrywałem z tobą wywiad.
Naprawdę? Wiesz, że ja tego nie pamiętam zupełnie. Ja zupełnie nie pamiętam bardzo wielu rzeczy, ponieważ, jak dobrze wiesz, e, organizując wierszowisko jest, trzeba pamiętać tak wiele rzeczy, że e, potem gdzieś to wszystko tak strasznie umyka i zostaje tylko całość. Zmęczenie i niesamowita satysfakcja.
E, ja już dzisiaj odpowiadałem na to pytanie, bo się pyta-, zapytali mnie, jak ja widzę Wierszowisko teraz, jak e, mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty, jak e, ty patrzysz na Wierszowisko teraz, e, kiedy już e, odłożyłaś się nie do szuflady, ale do e, miejsca wspomnień fantasty-, fantastycznego czasu. Jak teraz patrzysz na Wierszowisko z perspektywy, jako organizator minionych czasów?
E, przede wszystkim to jest e, satysfakcja i poczucie naprawdę dobrze spełnionego obowiązku. To jest takie, e, e, taka duma, że e, to też tak trochę dzięki mnie to dzieje się w tej chwili. Przede wszystkim spokój, że oddałam to w tak dobre ręce, bo Agnieszka i dziewczyny radzą sobie tak świetnie. Zmieniły trochę to wierszowisko, ale wydaje mi się, że na lepsze.
Kiedy człowiek zamknie ślipia i powoli już zasypia, ale jeszcze czujnie słucha, to mu bzycze koło ucha. Wtedy chcemy zlikwidować, ale ja się zdążę schować. Potem cały się zakrywa. To jest jego defensywa.
Be a good day, and everything is going to go my way. It's gonna be a good day. The sun Shining bright and it's here to stay. I'm gonna have the best day I could ever.
Krótkie pytanie. Jesteście przed występem czy po?
Po.
To teraz mi zdradź, jakie w tobie emocje są po występie na Wierszowisku w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Jestem bardzo szczęśliwa.
Bardzo szczęśliwa, a język polski to jest łatwy język czy trudny?
Czasami trudne, ale ja chodzę dlatego też do polskiej e, szkoły.
Świetnie mówisz po polsku i naprawdę gratuluję mamie tak świetnie wyuczonego dziecka, że mówi płynnie po ję-, w języku polskim. Jakie emocje w rodzicach po występie?
Po występie no, emocje już troszkę opadły, więc e, jest lepiej, ale przed występem e, sięgały granic i e, no, wierzyłam we wszystkie dzieci, bo e, wszystkie dzieci były dobrze przygotowane i e, występ myślę, że się udał w stu procentach.
I'm gonna have the best day I could ever ask for. And it's gonna be everything I wanted and more.
Jakie najlepsze wspomnienie masz z tegorocznych przygotowań?
A z tegorocznych przygotowań najlepsze wspomnienie. Z przygotowań, ja nie wiem, bo jest tyle przygotowań i to trwa przez cały rok, także nie mam takiego jednego. Po prostu całokształt jest dużym wspomnieniem, który nie przechodzi szybko do przyszłości, bo jeszcze mamy przygotowania, nawet w, w trasie tutaj tego, bo przygotowujemy jeszcze scenę na rozdanie nagród, a jak tylko zamkniemy, będziemy przygotowywać przyszły rok. Także wierszowisko się, wierszowisko się po prostu zawsze kręci.
Z tobą normalnie prowadzimy.
Tutaj nie ma odpoczynku, ale jest ciężka albo mniej, mniej ciężka praca, e, współpraca, e, dużo ludzi, których musimy zaangażować do, do zorganizowania. Tak jak widać, bo, bo w teatrze chodzi czterdziestu wolontariuszy. Wszystkich potrzebujemy.
To jest ciężka praca, którą nie widać od strony, jak się to na to patrzy, jak my nagrywamy, oni się gdzieś kręcą, oni są takimi dobrymi duchami tego, tego wielkiego wydarzenia. Powiedz mi, ciężko znaleźć wolontariuszy do takiej pracy?
E, wolontariuszy trzeba szukać, e, ale są. Znajdą się.
Gdzie się mogą zgłosić?
Do Forum Polskich Szkół, do, szko- do szkoły, nawet jak w szkole są wolontariusze, osoby, które są chętne, zachęcić. No zawsze jedna osoba zachęci drugą. Ziarnko do ziarnka.
Więc e, tym elementem chcielibyśmy zaprosić, taka kryptoreklama e, wierszowiska i współpracy e, właśnie od strony wolontariuszy. Wolontariuszy potrzebujemy od zaraz.
Od zaraz i na przyszły rok, ale również w międzyczasie.
Super. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję również.
Proszę Państwa, no jestem pod wrażeniem poziomu e, uczniów występujących, uczestników. Gratuluję serdecznie e, nauczycielom, rodzicom, którzy naprawdę włożyli w ten, e, w, tutaj w to całe wydarzenie wiele pracy. Podziwiam ich i zachęcam do tego, żeby dalej kontynuowali naukę języka polskiego w szkołach polonijnych w Holandii.
Za nami dwudzieste trzecie Wierszowisko. Dzień wypełniony pięknymi wierszami, występami. Dzieci dały z siebie wszystko. Były łzy wzruszenia, były emocje, była trema e, i było dużo ogromnej emocji na scenie, kiedy wręczaliśmy nagrody. Pierwsze, drugie, trzecie miejsce, Puchar Konsula. E, te puchary trafiły już do szkół. E, mam nadzieję, że za rok zobaczymy uczestników tegorocznego Wierszowiska również w występach indywidualnych.